Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej kulinarnej serii Centrum Smaku. Trzy, cztery. Muszę się przyznać bez bicia, że powoli kończą mi się pomysły. My teraz możemy już zapraszać gości, więc myślę, że super pomysłem będzie zaproszenie kogoś do studia, żeby pomógł mi gotować. I ja już mam taką osobę, słuchajcie, Panie Dominiku, pozdrawiam Pana bardzo serdecznie. Myślę, że w tej kuchni razem moglibyśmy coś fajnego przygotować. No i co? Zastanawiałam się nad tym, cóż takiego mogłabym Państwu dzisiaj zaprezentować. Myślałam o jedzeniu bardzo długo i intensywnie. Mamy teraz takie niefajne czasy na świecie. Pomyślałam sobie, jak bardzo brakuje mi jajecznicy mojej babci ze śmietanką. Wiecie, w takiej wersji podawanej bardzo wcześnie rano, bo u mojej babci jadało się śniadanie, jak tylko się otworzyło oczy. I za tym tęsknię i robię sobie czasami taką jajecznicę. No ale oczywiście to, to, to nie to samo, co babcina, babcina wersja. Ja mam takie jedno danie, które moja mama też robi, ale ja postanowiłam zrobić to w troszeczkę innej wersji. Przygotowuję to dosyć często ostatnio dla mojej córki, a mianowicie, nie wiem, czy zgadniecie, co to jest. Zwykła grzanka z serem. Tak, proszę Państwa. Na trudne czasy grzanka z serem i z masełkiem czosnkowym. Bardzo serdecznie zapraszam. Jak nie mam czasu, to nie bawię się w przygotowywanie masła czosnkowego, ale dzisiaj dla Państwa robię wyjątek, więc zaczynamy od kawałek, kawałka masła. Ono jest już, mam nadzieję, że dosyć miękkie, więc ja je sobie tutaj jeszcze widelcem trochę ugniotę. Do tego masełka nasza wkładka, czyli trochę szczypiorku. Ja bardzo lubię taką wersję ze szczypiorkiem i z czosnkiem. Czasami jak nie mam szczypiorku, to dodaję pietruszkę i też jest bardzo smaczne. A czosnek można pokroić, ale dzisiaj zrobimy to w wersji na szybko, czyli wkładam sobie tutaj do mojej czosnkowej przeciskarki. I ja, słuchajcie, dodaję dwa ząbki. Dobra, już jest. Teraz sobie to wszystko wymieszamy. Dobra, dodajemy jeszcze sól i świeży pieprz.
Moje dzieci akurat bardzo lubią masełko czosnkowe, ale jeżeli ktoś nie lubi masła czosnkowego, to sama grzanka z serem wystarczy. Dobra, czyli taka wersja jest... Ach, można jeszcze trochę pomęczyć to masło. Dobra. Mamy nasze dwa kawałki chleba tostowego. Każdy inny się sprawdzi. Ja już sobie tutaj stawiam, podgrzewam moją patelnię. I teraz zaczynamy od smarowania naszej grzanki z obu stron masłem. Jeszcze trochę masełka dodajemy na patelnię. I teraz kładziemy sobie nasze kromeczki. Dobra, odwracamy teraz na drugą stronę i układamy żółty ser z jednej i z drugiej strony. Tutaj naprawdę też jest całkowita dowolność, jeżeli chodzi o, o rodzaj sera. Ja korzystając z masła czosnkowego dodaję później troszeczkę łagodniejszy żółty ser, ale można na przykład dodać cheddar, też się świetnie sprawdzi. I teraz muszę tylko sprytnie, słuchajcie, połączyć te kanapki. O. I teraz już tylko trzeba troszeczkę poczekać, aż serek zacznie się topić. Już powolutku zaczyna nam wypływać. Musimy pilnować, żeby nam się grzanka nie przypaliła, więc kilka razy ją jeszcze na tej patelni przewrócę. Ale, ale będzie pycha. Dobra, przenosimy sobie teraz naszą grzaneczkę tutaj.
Patrzcie, jak to wygląda. No słuchajcie, ja ją teraz kładę tutaj na talerzyku. Tak ją sobie położę. Jeszcze trochę szczypiorku dla dekoracji. Gdybym do tego miała jeszcze, słuchajcie, miseczkę zupy pomidorowej, ewentualnie soku pomidorowego, to byłoby już w ogóle wersja super deluxe. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, no muszę gryza. Mm. Co tu dużo mówić. Zapraszam Was do następnego odcinka.